Dzień dobry. Dla tych, którzy oglądali mnie przed chwilką na Zoomie, to witam ponownie. A dla tych, którzy są pierwszy raz, to dzień dobry, bo przed chwilką widzieliśmy się właśnie na Zoomie. W pakiecie platynowym mamy takie spotkania, gdzie tłumaczę Wam, jak przygotować się do egzaminu na prawo jazdy, tłumaczę Wam najtrudniejsze pytania z testów na prawo jazdy, trochę omawiamy też teorię, tak na przypomnienie. Ale oprócz tego, że spotykacie się ze mną, to spotykacie się też z różnymi gośćmi, których zaproszę. I w piątek była pani psycholog, która pomagała Wam poradzić sobie w takim przejściu na inny level życia, czyli w zdaniu egzaminu na prawo jazdy. Bo ten cały egzamin na prawo jazdy w dużej części dzieje się w głowie i ktoś, kto zajmuje się tak zawodowo układaniem w głowie, to parę takich fajnych sztuczek ma. No i właśnie w piątek było takie spotkanie. Będziemy widzieli się też z panami egzaminatorami. Postaram się różnych innych gości dla Was spotkać na lipiec, bo cały czas ta lista dodatkowych gości się powiększa. Ze mną widujecie się zawsze w poniedziałek, wtorek i środa, a czwartek i piątek to są spotkania zarezerwowane dla różnych naszych gości. Tak na początek przypomnę, na czym polegają te nasze spotkania na YouTubie. My widujemy się zawsze w poniedziałki o godzinie 20. No i rozwiązujemy taki troszeczkę trudniejszy test na prawo jazdy, specjalnie dla Was tak spreparowany, żeby tam były jednak pytania trudniejsze, bo generalnie podczas testu pytania są losowane z poszczególnych działów, a tutaj test został specjalnie tak zrobiony, żeby zawierał dużo trudnych pytań i lepiej, żeby taki test nigdy Wam się na Wordzie nie wylosował, no bo dość łatwo, żeby noga się Wam powinęła. Zresztą sprawdzimy Wasz stan wiedzy. Zasada jest tego taka, że ja będę Wam czytał pytanie, będziecie widzieli te pytania na ekranie i będziemy sobie wspólnie odpowiadali na te pytania. Będę tłumaczył, ale generalnie to Wy odpowiadacie, ja tylko klikam właściwą odpowiedź. Więc jakbyśmy nie zdali tego testu, to będzie Wasza wina. Znaczy żartowałem oczywiście, to będzie też moja wina. No dobra, jak wygląda test? Muszę Wam wytłumaczyć tak na początek, bo test składa się z dwóch części, część podstawowa, część specjalistyczna. W części podstawowej macie 20 pytań. Możliwości odpowiedzi są tak albo nie, czyli macie pół na pół szansy na ustrzelenie właściwej odpowiedzi. W części podstawowej macie najpierw 15 sekund na to, żeby 20 sekund na to, przepraszam, żeby zapoznać się z treścią pytania. Później, jeżeli jest film, oglądamy film, a później jeszcze macie 15 sekund na to, żeby udzielić odpowiedzi na to pytanie. Czyli macie dość dużo czasu tak naprawdę, około 40 sekund, jeżeli pytanie jest filmem, na udzielenie odpowiedzi tak albo nie.
Ale uwaga, najpierw czytamy treść pytania, potem oglądamy film, bo jeżeli w pierwszej kolejności klikniecie przycisk Start, to film Wam się uruchomi i w momencie, kiedy będzie prezentowany film, Wy będziecie czytali treść pytania, a to w znaczny sposób Wam utrudni zobaczenie tego, co jest na filmie, bo w niektórych filmach jest tak, że to, co jest najistotniejsze, jest w jakiejś części filmu, na początku, na końcu, gdzieś tam, prawie na końcu, w środku tego filmu, ale na stopklatce czasami nie ma tego, o co pytają w tym pytaniu. No właśnie, łatwo sobie tutaj, żeby się nóżka powinęła, tym bardziej, że w całym teście, gdzie macie 32 pytania, macie tylko 6 pytań za jeden punkt. Cała reszta to są pytania wysoko punktowane. O, widzę, że już się pomalutku loguje towarzystwo. Witam Basia, Alukar, Małgosia. Witam. W części specjalistycznej <clears throat> macie kompletnie inaczej liczony czas, bo w części specjalistycznej macie najpierw, w części specjalistycznej macie czas łączony na udzielenie odpowiedzi i na zapoznanie się z treścią pytania. Tutaj w części specjalistycznej, jeżeli macie grafikę albo zdjęcie do pytania, bo niektóre pytania są pozbawione grafiki albo zdjęcia, ale jeżeli ta grafika albo zdjęcia jest, a to zdjęcie jest, to jest prezentowane od razu na samym początku i macie 50 sekund na to, żeby zapoznać się z treścią pytania i udzielić odpowiedzi. Cześć Migotka, Magda, witam. To co? Startujemy. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Czasu będzie mało, ale postaram się na pytania odpowiadać. Generalnie bardzo Wam dziękuję za poprzednie spotkanie, za dużo pytań, które mi zadawaliście. To są spotkania na Zoomie, mówię o spotkaniu na Zoomie. To są spotkania, gdzie wręcz należy zadawać pytania. To nie są spotkania, gdzie ja powiem to, co mam powiedzieć i wyłączę tego Zooma. No nie, no staram się odpowiadać na wszystkie pytania, więc pytajcie. A ewentualnie jeszcze na grupę facebookową Prawo Jazdy zdajemy egzamin, zapraszam. Jestem dzień przed praktycznym, Alukar, trzymam mocno kciuki. Dobra, to jedziemy z tym testem. Lecimy. To jest ten test, a to jest pierwsze pytanie. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną? Zwróćcie uwagę, że ja w pierwszej kolejności czytam treść pytania, dopiero później pozwalam, żeby grafika się uruchomiła. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną? To naprawdę jest jedno z trudniejszych pytań z bazy egzaminacyjnej.
Ale tak czy nie? Tak czy nie? Oczywiście, że zostało nam 9 sekund. Z drogą podporządkowaną. Nie, dlatego że ja teraz jestem na drodze podporządkowanej. Skoro mam znak ustąp pierwszeństwa, to się zbliżam do skrzyżowania z drogą z pierwszeństwem. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do drogi z pierwszeństwem przejazdu? O, masz, teraz od drugiej strony. Czy w tej sytuacji zbliżam się do skrzyżowania, do drogi z pierwszeństwem przejazdu? Tutaj oczywiście tak, dlatego że znak stop zakazuje mi wjazdu na drogę z pierwszeństwem bez zatrzymania się. Czy ten znak informuje Cię, że na najbliższym skrzyżowaniu masz obowiązek jechać prosto? Mówiłem o tym na Zoomie, na spotkaniu o 19:00. Czy ten znak informuje Cię, że na najbliższym skrzyżowaniu masz obowiązek jechać prosto? Oglądamy. Poczekamy chwilkę. Tak czy nie? Taka wiedza bezużyteczna, tak żeby błysnąć wśród znajomych, to jest Zamość, ulica Szczebrzeska. Oczywiście, że nie, bo ten znak mówi, informuje mnie, że jestem na drodze jednokierunkowej. To był znak informacyjny, a nie nakazu. Czy widoczna linia złożona z białych punktowych elementów odblaskowych wyznacza lewą krawędź jezdni? Czy widoczna linia złożona z białych punktowych elementów odblaskowych wyznacza lewą krawędź jezdni? To serio pytanie jedno z trudniejszych. Ale tak, ta linia, <laughs> Magda, o Jezu, linia z białych wyznacza lewą krawędź jezdni i pasy ruchu. Czerwone punktowe wyznaczają tylko prawą krawędź jezdni. Teraz już będziecie wiedzieli. Czy w tej sytuacji sygnał świetlny zabrania Ci zawracania na skrzyżowaniu? Oho, czy ten sygnał świetlny zabrania zawracania na skrzyżowaniu? Oczywiście, że nie, na tym skrzyżowaniu można zawracać. Ta sygnalizacja świetlna nie zabrania zawracania. Następne pytanie. Trudne jest, czy nie? Chyba nie jest trudne. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Jadę prosto. Czy muszę ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Tak czy nie? Znaków tutaj nie ma. Mam linię zatrzymania, warunkową linię zatrzymania złożoną z prostokątów, więc to jest skrzyżowanie równorzędne. Czy mam obowiązek ustąpić pierwszeństwa z prawej strony? Oczywiście, że tak, bo nadjeżdża z prawej strony. Dobrze mówicie. Następne pytanie.
Czy jadąc na wprost masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego, skręcającym w lewo? Czy mam pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego, skręcającym w lewo? Ja już zdałam i teoria, i praktyka za pierwszym. Irina, gratulacje! Więc oczywiście, że nie. Jak jadę prosto, to mam czy masz pierwszeństwo? Tak, mam pierwszeństwo, przepraszam. Mam pierwszeństwo, dlatego że ja jadę prosto, a on skręca w lewo. Czy widoczny na skrzyżowaniu sygnał zielony oznacza bezkolizyjny skręt w lewo? Czy widoczny znak oznacza, czy sygnał oznacza bezkolizyjny skręt w lewo? Oczywiście, że nie. Małgosia dobrze mówi, dlatego że tam z naprzeciwka będą jechały samochody, a tam jeszcze na przejściach dla pieszych piesi będą mieli też sygnał zielony, więc to nie będzie bezkolizyjne. Czy w tej sytuacji zabroniony jest Twój wjazd na skrzyżowanie? Czy w tej sytuacji zabroniony jest Twój wjazd na skrzyżowanie? Szybkie tempo narzuciliśmy, 9 minut testu i mamy dziewiąte pytanie. Nie jest zabroniony wjazd na skrzyżowanie, policjant stoi do nas zwrócony bokiem, więc możemy na skrzyżowaniu wjechać. Irina, bardzo dziękuję, że mimo wszystko jesteś z nami tutaj. Czy kierujący tym pojazdem nienależącym do zarządcy drogi może skorzystać z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego, do której zbliża się celem usunięcia zawilgocenia w miejscu wypadku? Tutaj kluczowe jest to, że pojazd nie należy do zarządcy drogi, więc czy może skorzystać? Nie może skorzystać. Musi należeć do zarządcy drogi. Dobrze mówicie. A jesteście jednak tutaj, widzę, obcykani z bazy egzaminacyjnej. Czy na tym skrzyżowaniu wolno ci skręcić w lewo, jeśli jedziesz prawym pasem? O tym też mówiłem <laughs> dzisiaj na Zoomie. Mamy tutaj drogę jednokierunkową. Oczywiście, że nie, bo w lewo mogę tutaj skręcić wyłącznie od lewej krawędzi jezdni, bo to jest droga jednokierunkowa. Dobrze mówicie. Czy wyprzedzanie jest zabronione na każdym przejściu dla pieszych? Czy wyprzedzanie jest zabronione na każdym przejściu dla pieszych? Oczywiście, że nie, bo na przejściu dla pieszych o ruchu kierowanym można wyprzedzać. Nie ma zakazu wyprzedzania na przejściu ruchu kierowanym. Dobrze mówicie. Świetnie.
Następne pytanie. Zobaczcie, mam tutaj 20 sekund na to, żeby zapoznać się z treścią pytania. Czy w tej sytuacji, przejeżdżając obok stojącego pojazdu, wykonujesz manewr omijania? Zobaczcie, że przeczytałem treść pytania, zostało mi jeszcze 10 sekund. Czy w tej sytuacji, przejeżdżając obok stojącego pojazdu, wykonujesz manewr wymijania? Czas na zapoznanie się kończy, uruchomił się film. Jeżeli przejeżdżam obok tego stojącego pojazdu, wykonuję manewr omijania, a nie wymijania, więc tutaj nie. A jak jest przejście na rondzie ekstremist, jeżeli jest o ruchu kierowanym, to można wyprzedzać. Czyli rozumiem, za rondem jest przejście dla pieszych. <coughs> Czy w tej sytuacji masz prawo użyć sygnału dźwiękowego, aby ostrzec pieszego o niebezpieczeństwie? Czy mogę tutaj użyć sygnału dźwiękowego, aby ostrzec pieszego o niebezpieczeństwie? No generalnie sygnał dźwiękowy służy do ostrzegania przed niebezpieczeństwem. Jak najbardziej, że tak. Pieszemu nie wolno wychodzić za stojącego pojazdu, ale on jednak wychodzi, jest w niebezpiecznej sytuacji i muszę go o tym niebezpieczeństwie poinformować. Tak, dobrze mówicie. Zostało nam 3 sekundy do kolejnego pytania, 1 sekunda i następne pytanie. Czy jadąc autostradą, uwaga, należy zawsze zachować ostrożność? Czy jadąc autostradą należy zawsze zachować ostrożność? Tak czy nie? Migotka mówi, że tak. Max mówi, że tak. Oczywiście, że tak. Ostrożność. Ostrożność zachowujemy w sposób ciągły. Zawsze i wszędzie. Szczególna ostrożność ma charakter wybiórczy. Tylko określone osoby znajdujące się w określonych sytuacjach drogowych muszą zachować szczególną ostrożność. Ale ostrożność cały czas musimy zachować. 1 sekunda została nam. Następne pytanie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się przed przejściem dla pieszych i ustąpić pierwszeństwa pieszemu? To chyba będzie jakieś proste pytanie, dajcie spokój. Czy w tej sytuacji muszę się zatrzymać przed przejściem dla pieszych i ustąpić pierwszeństwo pieszemu? No oczywiście nieśmiało wchodzi na przejście dla pieszych, nóżkę już postawił, jest wchodzącym na to przejście w sposób wyraźny, więc tak, muszę tu się zatrzymać i pierwszeństwa ustąpić. A jaka ładna droga wśród zieleni, zobaczcie. 1 sekunda. Czy kierujący rowerem może wyprzedzać jadące powoli pojazdy z ich prawej strony? Może czy nie może? Kierujący rowerem, czy może wyprzedzać powoli jadące pojazdy z ich prawej strony? Oczywiście, że może. Jest wprost taki przepis. Można.
Następne pytanie. Dobrze mówicie. Jesteście obtrzaskani. Czy masz obowiązek zatrzymać się w wyznaczonym miejscu? Czy tutaj mam obowiązek zatrzymać się w wyznaczonym miejscu? Nie ma znaku stop, nie ma tutaj żadnego pojazdu szynowego, więc oczywiście, że nie. Nie muszę zatrzymywać się w wyznaczonym miejscu, bo to jest linia zatrzymania warunkowego. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym nie ma zabitych lub rannych, masz obowiązek wezwać policję? To jest istotne. Nie ma zabitych lub rannych. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym nie ma zabitych lub rannych, masz obowiązek wezwać policję? Oczywiście, że nie. Nie musimy tego robić. Po co nam? Jeszcze byśmy jedno i drugie by dostało mandat, no to po co nam to? Nie, nie musimy ich wzywać. Czy zawartość 0,1 mg alkoholu w 1 decymetrze sześciennym wydychanego powietrza oznacza, że prowadzenie samochodu osobowego jest dozwolone? Można czy nie można? 0,1 w 1 decymetrze sześciennym. Można czy nie można? Barbara mówi, że nie można. Reszta nie wie, reszta się zastanawia. 6 sekund. Nie, oczywiście, że nie. Nie wiem, czy wiecie, ale takie te świeczki takie do dmuchania, one są bardzo, bardzo czułe, tak ja powiem. Czy prowadząc samochód osobowy z przyczepą lekką, masz prawo jechać z prędkością 50 km na godzinę za tym znakiem? Nie. Prędkość dopuszczalna pojazdu lub zespołu pojazdów na obszarze zabudowanym wynosi 30 km na godzinę. Bzdura kompletna. Tak, prędkość dopuszczalna pojazdu lub zespołu pojazdów na zabudowanym wynosi 50 na godzinę. Tak, ale tylko w godzinach od 5 do 23. Więc te świeczki takie do dmuchania, co czasami nam policjanci dają do zdmuchnięcia, są bardzo czułe. Jeżeli psiknęliśmy sobie spryskiwaczem, odpowiedź B będzie właściwa, spryskiwaczem i ten zapach jeszcze się unosi w samochodzie, jeżeli dmuchniecie w tą świeczkę, to Wam pokażę, że macie już niedozwolony poziom alkoholu we krwi. <laughs> Jeżeli jest wątpliwość, wysiadacie z samochodu i na świeżym powietrzu dmuchacie drugi raz. I tam oczywiście wykaże 0. Mam nadzieję. Lepiej, żeby wykazało 0. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący ABS? Maksymalnie wcisnąć pedał hamulca. Bardzo dobrze. Maksymalnie wciskamy pedał hamulca, nie jakieś tam hamowanie pulsacyjne, nie delikatne wciskanie, pakujemy pedał do końca. Mi to kiedyś mówił pan z chemii o tym. No tak, to prawda, to prawda. Akurat mam styczność z panem policjantem i czasami tam odpowiada różne takie ciekawe rzeczy. Tak, maksymalnie wciskamy pedał hamulca.
Jedziesz autostradą z prędkością 130 km na godzinę i nie zamierzasz rozpocząć wyprzedzania. Jaki odstęp między pojazdem, którym kierujesz, a pojazdem jadącym przed tobą na tym samym pasie ruchu będzie nieodpowiedni? Ważne jest, że jedziemy po pierwsze autostradą, mamy 130 i nie rozpoczynamy manewru wyprzedzania. Większe niż 140, mniejsze niż 130, mniejsze niż 65 będzie nieodpowiedni, bo musimy 130 podzielić na pół. Wówczas wychodzi nam ta minimalna odległość, ale dlaczego chodzi o wyprzedzanie? Bo jeżeli wyprzedzamy, to ten odstęp bezpieczny wynoszący połowę prędkości nie obowiązuje nas w czasie wyprzedzania. Pamiętajcie. Następne. Kiedy masz obowiązek wyłączyć tylne światło przeciwmgłowe? Wyłączyć tylne światło przeciwmgłowe. Gdy widoczność wzrośnie do 30, gdy widoczność wzrośnie do 40 metrów, gdy widoczność wzrośnie powyżej 50 metrów. Odpowiedź C oczywiście jest właściwa. <clears throat> Gdy widoczność wzrośnie powyżej 50 metrów, musimy wyłączyć. Następne. Olśnienie to okresowa utrata możliwości widzenia wywołana zbyt dużym kontrastem jasności. W której z wymienionych sytuacji musisz się z tą niekorzystną sytuację, w której z wymienionych sytuacji musisz się na tą niekorzystną sytuację przygotować? Podczas zbyt mocnego światła reflektorów pojazdu jadącego z przeciwka, podczas przejeżdżania przez most, podczas przejeżdżania obok akwenu wodnego nocą. Oczywiście odpowiedź A będzie właściwa. No jeżeli ktoś tam świeci reflektorami w oczy, no to wówczas faktycznie to zjawisko olśnienia może wystąpić. Przez jakiś czas kompletnie nic nie będziecie widzieli. Więc jak się wymijamy z jakimś pojazdem, to nie patrzymy w światła, tylko patrzymy na pobocze gdzieś tam, ok? Zupełnie w bok. Wiem, że to jest trudne, bo będzie przyciągało światło, ale jednak patrzymy w drugą stronę. Który ze sposobów hamowania samochodu osobowego wyposażonego w ABS jest najbardziej efektywny? To już było pytanie bardzo podobne. Pulsacyjne odpada. Szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. Pakujemy pedał hamulca do oporu i nie puszczamy, aż ustanie konieczność hamowania, ale na pewno nie hamujemy pulsacyjnie i na pewno nie delikatnie. Szybkie, mocne wciśnięcie pedału hamulca. Następne. Jaki jest cel stosowania układu ASR w samochodzie osobowym? Przeciwdziałanie poślizgowi podczas hamowania silnikiem, zapobieganie blokowaniu kół hamowanych, przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas ruszania. ASR. Ekstremist mówi, że C. Oczywiście, że C. Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas ruszania.
Ósme pytanie z części specjalistycznej. Jaki jest cel stosowania ABS w samochodzie osobowym? Mówiłem, że nie będzie proste, a sporo osób ma problem z tymi ABS-ami, ASR-ami i tak dalej. Zapobieganie utracie stabilności i zapewnienie <clears throat> kierowalności pojazdu podczas jego hamowania. Zapobieganie przed wpadnięciem w poślizg, niezależnie od jego prędkości i warunków na drodze, bzdura kompletna. Ułatwianie pokonywania zakrętów. To też jest bzdura kompletna. Odpowiedź A, dobrze mówicie, jest właściwa. Zapobieganie utracie stabilności i zapewnienie kierowalności pojazdu podczas jego hamowania. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, że jeżeli hamujemy bardzo mocno i w samochodzie z układem ABS, koła przednie, koła się po prostu nie zablokują i będzie możliwość manewrowania tym samochodem. Który z dokumentów, o bardzo ciekawe pytanie, masz obowiązek posiadać przy sobie, kierując samochodem osobowym zarejestrowanym za granicą, którego nie jesteś właścicielem? Kartę pojazdu odpada. Upoważnienie potwierdzające prawo do użytkowania pojazdu. Nie jesteśmy właścicielem tego pojazdu. Odpowiedź B będzie właściwa. A to pytanie za jeden punkt zaledwie. To takie jeden punkt, jakbyśmy stracili, to nic takiego wielkiego się nie stanie. B odpowiedź, pamiętajcie. Czyli upoważnienie. Co może być przyczyną znacznie zwiększonej częstotliwości migania świateł kierunkowskazów? Zwarcie w obwodzie świateł kierunkowskazów, niesprawność żarówki w jednej z lamp kierunkowskazów, niskie napięcie akumulatora. Chodzi tutaj o to, że układ elektryczny kierunkowskazów musi być tak skonstruowany, że gdyby jedna z żarówek nam się spaliła, to pozostałe kierunkowskazy będą migały z inną częstotliwością. Na przykład, nie wiem, w motocyklu zdarza się tak, że ten kierunkowskaz, jeden, który działa, on świeci, on nie miga, on świeci cały czas. A w samochodach na przykład mogą pozostałe kierunkowskazy migać szybciej po danej stronie, jeżeli jedna żarówka jest spalona. Musi być tutaj, nie udzielam się tutaj w ogóle, ale słucham. Ewelina, cześć Ewelina! Dawaj, odpowiadaj, daj spokój, ty zdałaś egzamin teoretyczny. Przestań. O, Ewelina będzie wiedziała. Gdzie należy uciskać klatkę piersiową, prowadząc resuscytację krążeniowo-oddechową? Wyłącznie w dolnej części klatki piersiowej. Wyłącznie w górnej części klatki piersiowej. Na środku klatki piersiowej. Więc gdzie?
Ewelina, dawaj. Magda wie. L też wie. Małgosia wie. Szybko, Ewelina. Jedziesz. Dawaj. Czas się kończy. Dobra, na środku klatki piersiowej. Dobra, Ewelina nie chce powiedzieć nic. Lagi jakieś tam chyba masz w tym swoim internecie tam u siebie. Masz jakiś słaby internet chyba. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji powinieneś przerwać resuscytację krążeniowo-oddechową? Znowu pierwsza pomoc, Ewelina powinna wiedzieć. Gdy ranny zacznie samodzielnie oddychać, zawsze po 30 minutach. Gdy zobaczysz nadjeżdżający ambulans służb ratowniczych. 12. pytanie, ostatnie pytanie i mówicie, że będzie A i zdaje się, że macie rację. Tak się zastanawiam, czy ja na wszystkie pytania odpowiedziałem i czy przypadkiem odpowiedziałem dobrze, bo czasami mówię co innego, a co innego klikam. Nie to, żebym się tłumaczył, ale to mi się przytrafia, niestety. I Magda, będą błędy, czy nie będzie błędów? Będzie 100% czy nie będzie, Magda? Magda mi zawsze wykracze, jak będzie coś zielone, zawsze mi wykracze. Proszę bardzo, 74 punkty możliwe do zdobycia, ale to jest wasza zasługa, bo wyście ten test rozwiązywali. Ja tylko tutaj, wiecie, operatorem tego testu byłem, zaznaczałem odpowiedzi, ale to wyście to odpowiadali. Bardzo wam <laughs> chyba nie będzie błędów. Gratuluję wam tego testu. Cieszę się bardzo, że tak nam to wyszło. Zobaczymy jeszcze sobie przykładowe odpowiedzi. O, to jest pytanie właśnie z tym znakiem stop. Czy jadąc na wprost masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego, skręcającym w lewo? Tutaj co innego mówiłem, co innego zaznaczyłem, ale w ostatniej chwili jeszcze się wycofałem z tej złej odpowiedzi. Zasada jest taka, że jeżeli jesteśmy w sytuacji równorzędnej, a tutaj jesteśmy z nim w sytuacji równorzędnej, zobaczcie na tej grafice pomocniczej, bo on też ma znak stop, on może mieć nawet znak ustąp pierwszeństwa, to jest wszystko jedno, wyjeżdża z drogi podporządkowanej, ale jeżeli on skręca w lewo, to musi ustąpić pierwszeństwa pojazdowi, który jedzie prosto, albo skręca w prawo. A tutaj ja jadę prosto, a on skręca w lewo, więc ja tutaj mam pierwszeństwo. Brawo, my! Jak działa ten ranking Zdamyto? No, po prostu działa tak, że jeżeli ktoś rozwiązuje dobrze, dostaje jakieś tam punkty. Nie wiem, prawdę mówiąc, jak ten algorytm działa, ale działa, na pewno działa. Więc jeżeli ktoś dołączył do nas w środku tego testu, to takie testy, takie live na YouTubie, na moim kanale są zawsze w poniedziałek o godzinie 20, a zawsze w poniedziałek, wtorek, środa, a czasami jeszcze czwartek i piątek są spotkania w pakiecie platynowym na Zdamyto. One odbywają się na darmowej aplikacji Zoom, gdzie macie spotkania albo ze mną, albo z różnymi gośćmi, których zapraszam, ale zawsze tłumaczymy Wam, jak zdać ten egzamin, tłumaczymy najtrudniejsze pytania z bazy egzaminacyjnej, na przykład jak sobie poradzić ze stresem egzaminacyjnym, bo było w piątek spotkanie z panią psycholog. Warto było posłuchać.
Jeżeli ktoś jest cierpliwy, to poczeka chwileczkę, bo film z naszego spotkania z panią psycholog pojawi się już niedługo na moim YouTubie, więc oglądajcie go, subskrybujcie go. No a póki co, to co? Żegnamy się. Dziękuję Wam za wspólne czterokołowce. Wiem, Magda, tak, obiecuję Wam, będzie live o czterokołowcach i zdaje się, że tego live'a nie będzie na Zoomie. Ten live będzie na YouTubie. Obiecuję Wam. Obiecuję <laughs> Wam, że będzie. Tylko dajcie mi się trochę poskładać z tym wszystkim. Nie, Magda, obiecuję, że będzie. Jak obiecywałem live'y na przykład, nie wiem, o nowych pytaniach z bazy egzaminacyjnej, proszę bardzo, zrobiłem. Jakieś live'y z tramwajami, proszę bardzo, zrobiłem. Więc o czterokołowcach też będzie. Jutro mam pierwsze jazdy. Trzymam kciuki. Do zobaczenia. Bardzo Wam dziękuję.